No, z tej strony Fibonacci to zero sześć dziewięć, a ze mną jest...
W końcu zaczęliśmy ten film? Jest! W końcu się mogę odwrócić, bo musiałem się odwrócić, żeby pilnować zaczął. Normalnie odliczę do filmu. Siema, tutaj Ipak zero dziewięć i...
Przywitaj się. I ma S E, no my też mamy S E, chociaż dzisiaj nie mamy S, bo teraz nie będzie S, bo dzisiaj W T C dwa tysiące, znaczy przepraszam, W W D C dwa tysiące dwadzieścia dwa.
No dzisiaj filmowaliśmy. No, ale tak ogólnie dzisiaj zobaczymy iPhone'a czternaście.
Tak. Było, było to chyba dwa albo trzy dni temu, jak dobrze pamiętam. Dwa czy trzy dni temu.
No, temat nie jest taki stary. Kiedyś pamiętam, że Bronko to nagraliśmy kilka dni.
Takie highlighty, takie highlighty ogólnie w dwanaście minut. Dobrze, idę, zacznijmy.
We're here to talk about three products that have become essential in our lives: iPhone,
Porozmawiamy dzisiaj o trzech, o, o trzech produktach, które
Tak, a
AirPods, and Apple
iPhone,
mogę powiedzieć, jakie to są?
Watch. Our Pro models
AirPodsy i Apple Watch.
No.
Nie.
feature beautiful and strong surgical grade stainless steel, together with our industry-leading durability
Pro modele wie, są teraz ładniejsze, są ze stali.
Nie wiem, co jest w nich piękniejszego.
features, including Ceramic Shield and water resistance.
Nie wiem. Teraz mają do-, dodatkową
They come in
Fajnego nocza zrobili.
ochronę.
Zaraz zobaczysz, jakiego nocza zrobili.
four gorgeous colors: a new space black,
No, spoko nawet. Wiadomo, bardzo,
Ale nie, zaraz zobaczysz
gold,
cztery bardzo ładne
lepsze.
and this all-new deep purple.
kolory. O, p-, ten
We're calling it the Dynamic Island.
No, zaraz zobaczysz, co oni wymyśleli.
e, fioletowa, jakaś tam, kurde, nowy kolor fioletowy.
We've designed
Dobra.
Zobaczysz, co fajnego wymyślili.
this new space to be highly adaptive, so it can fluidly
To jest akurat najlepsza rzecz, którą teraz dodali.
No.
expand into different shapes using uniquely
Zobaczysz.
Wiadomo, tutaj pierdzielą o nowym notchu, tam, że,
crafted animations and transitions.
No,
że teraz będą takie
So now, when
a teraz patrz, co ten nocze umie
fajne rzeczy.
you receive an alert, the Dynamic Island expands to notify
robić.
O chłopie, o
you. Our
Mocne, nie?
chłopie, mocne.
Ale to jest jedyna fajna zmiana, bo oprócz tego to...
Tak, to nawet moja Motorola tego nie potrafi, widzowie.
No.
ambition is to clearly convey the information and present content and controls
Tylko szkoda, że od modelu Pro.
No.
without distracting from the app you're in. This works across the entire system for things like confirming your AirPods are connected,
Nie, ale to jest akurat spoko.
Wiem.
muting, or starting a charge.
Nie, ale to jest na serio spoko.
iPhone fourteen Pro has a stunning new display with Pro
Ale zobacz, że na początku poszedł taki ogień, bo teraz już nic ciekawego nie będzie, bo...
No a
features.
Bo wiesz...
wiadomo, nowy wyś-, nowe wyświetlacze Pro.
This is the most advanced display we've ever shipped.
Wiadomo, najlepszy na świecie.
iPhone
Mhm, tak.
Bo większy.
fourteen Pro and iPhone fourteen Pro Max come in two great
Że, nie, widzowie, ja do tej pory mam bekę z, tych, z tego. Widzowie, ja mam telefon za tysiąc osiemset i mam sześć kropka siedem cala normalnie.
iPhony strasznie są kompaktowe.
No.
sizes.
Mm.
Now with even thinner borders, more active area,
Jeżeli szukacie
No.
and the Dynamic Island.
kompaktowego, dro- drogiego telefonu, to możecie iPhone'a kupić.
It is also brighter.
Nie polecamy.
The new display provides peak H D R brightness of
Jeżeli ktoś lubi tanie, no to nie polecam.
No, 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 le. No i pierdzielą ogólnie, że ten jest taki zajebisty.
sixteen hundred nits, bringing iPhone to the same level as the Pro Display X D R.
A pewnie wcale nie jest.
This is the perfect time to
Jeżeli ktoś wy- lubi wydawać po- dużo
A.
introduce Always On Display.
pieniędzy na porządny telefon, to tego na pewno nie kupujcie.
Always on display, kurde.
It's easy to see the time and other important information without raising your
Strasznie kosmetyczne zmiany to są.
Always on display na iPhone'a.
iPhone or tapping the display. This keeps essential information available for the moments when all you need is just a glance.
Kurde. Akurat Motorola ma to always on display, ale nie takie always, bo musisz albo tego, albo wykry, albo musi wykryć twarz i zaczyna rozpoznawać, albo po prostu musi dotknąć dwa razy w telefon, ale, ale to czasem działa tylko.
This is made possible by a number
Zaraz wam powiem jeszcze jedną rzecz, którą raczej wiecie, ale pilnowacz chyba nie wie.
of new technologies that make the display incredibly power efficient.
No.
This display can Operate at a refresh rate
W przerwie.
Ale film czy, czy zapauzować?
Yy, nie, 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 to zap yy, zapauzować, yy, bo wiecie, bo zobacz, widzicie tego notcha, fajny notch ogólnie, fajny,
No. A sorry, z boku cię pokazałem.
fajny notch, fajna ogólnie rzecz, tylko że jest jedna rzecz, której po prostu nie, nie dziwna jest dla mnie. Cena!
Tak, dziesięć i pół tysiąca za iPhone czternaście Pro Max, widzowie.
Widziałeś cenę? jeden terabajt na szczęście. Ale iPhone chyba czternaście najtańszy kosztuje tyle, ile trzynaście Pro Max. Yy, Pro. Dobra, już.
Dobra. Kontynuujmy.
as low as one hertz with the new low power mode.
Tak, wiadomo, low power mode.
And we further improved our L T P O technology, allowing the display to intelligently dim the entire lock screen.
Tak, wiadomo.
No, tak w ogóle iPhony nie
The dynamic island and always-on display
No, znaczy większość ludzi, bo były najtańsze iPhony.
No.
Znaczy, no to już wolałbym S E kupić.
No.
S E to są najtańsze iPhony.
Średniaki chyba takie nawet, nie?
Nie, flagowce używa sens. Dobra, konty-, kontynuujmy.
introduced new ways to experience iPhone.
Aha, czyli takie są nowe, nowe takie rzeczy.
Powered by the A sixteen chip with the new forty-eight megapixel main camera, beautiful new
Nowy procesor, tak, wiadomo.
Dla mnie, według mnie to są...
finishes, crash detection, and emergency S
Nowa, piękna kamera, no tak, wcale się, wcale nie tak, że od iPhone'a dwanaście czy trzynaście się nie różni kamera.
No, bez kitu.
A ustawienie kamery się prawie nie różni od iPhone'a jedenaście.
O S via satellite.
A powiedzieć ci coś?
No.
This
Yy, w iPhone czternaście nie zmieniło się ustawienie kamer. Przestań mi pokazywać!
No, no, ale no kapi, no to jest reakcja, no.
Ale po co mi pokazywać? No Jezu, reakcja. W iPhone czternaście ogólnie zmieniły się kamerki. W iPhone czternaście i czternaście plus.
Okej.
Są takie jak w trzynaście.
Mhm, okej, dobra, kontynuujmy.
is the best iPhone we've ever created.
Tak, wiadomo, najlepszy iPhone.
Even with these groundbreaking features, iPhone fourteen
Tak, takie najlepsze rzeczy, co nie, tak.
Boże,
Mhm.
Pro still starts at nine
Steve Jobsie, ty
A to nie jest Steve Jobs.
ninety-nine.
Dobra, no ale Steve Jobs, jak ty to widzisz, to naprawdę. Widzisz i nie grzmisz.
Jak myślicie, gdy, gdyby Steve Jobs żył,